Poranny czesak językowy w przestrzeniach zarówno rustykalno-łąkowych, jak i industrialnych, czyli tyły kampusu U J, czy też Mordoru na Ruczaju. Ale będę mówił o czymś bardzo sensualnym, czyli o potrawie, która polega na tym, że na wrzącą wodę trzeba sypnąć garść mąki. Górale sypali mąkę jęczmienną, ale pewnie każda inna w jakiś sposób głód zaspokajała, zaklejała w każdym razie cały przewód pokarmowy, pozwalała wyciągnąć jakieś wartości odżywcze i przeżyć. Jak ta potrawa się nazywa? Na Orawie kluska, ale też sapka, gdzieniegdzie kulasza, gdzieniegdzie jeszcze inaczej. Rad bym pozbierał te liczne nazwy. Dziękuję.